Cześć moje drogie, witajcie, jak się macie? Dzisiaj będą ulubieńcy, ulubieńcy w różnych kategoriach. Starałam się zabrać to, co naprawdę było świetne, co zrobiło różnicę i znalazłam jednego bubla, z którego niestety nie jestem zadowolona, a myślałam, że będzie, bo zapach był naprawdę przepiękny, wszystko wróżyło, będzie ok, ale niestety im dłużej um, używałam, tym bardziej utwierdziłam się w przekonaniu, że to nie jest dla mnie i tą wcześniejszą wersję, którą miałam, którą zdenkowałam, wolę zdecydowanie bardziej. Tutaj mam przygotowane pudełeczko, w którym stoją wszystkie kosmetyki, które bardzo polubiłam. Dużo nowości, dużo też staroci, także będziemy tutaj sobie opowiadać o wszystkim. Jak miałyście do czynienia z tymi kosmetykami, to oczywiście piszcie śmiało, albo coś tam macie zasłyszane od znajomych, jakieś opinie, to też oczywiście warto opisać, bo często ludzie zbierają sobie takie opinie od innych osób i jak się zastanawiają, czy kupić, czy nie kupić, to jednak czasem to może pomóc i na przykład odwieść nas od danego zakupu. Ja oczywiście Wam pokażę to, co ja bardzo polubiłam, z czego jestem zadowolona. U Was może to wyglądać zupełnie inaczej. No i oczywiście standardowo staram się nie namawiać Was do, do zakupu, bo to nie jest moją rolą. Dobrze, zaczniemy od tego bubla nieszczęsnego, bo to jest też największe opakowanie. To jest taka pianka do kąpieli pod prysznic i to jest pianka dwa w jednym. Mamy tutaj coś do nawilżenia skóry, no i do umycia. Niestety to się u mnie nie sprawdziło, ponieważ ja jako osoba taka, która posiada skórę raczej normalną, obojętną, do takich kosmetyków nie wymagam od razu balsamowania po kąpieli, no to potem musiałam. Strasznie swędziała mnie skóra, coś mi tutaj nie pasowało i ogólnie ta pianka jest taka bardzo płaska. To nie jest chmurka, to jest y, taka pianka zwietrzała, która już poleży sobie na ręce na przykład dziesięć piętnaście minut. Y, I, no i to jest takie, no takie, takie se, powiem szczerze. Zapach bardzo ładny, brzoskwiniowy, taki naprawdę soczystej, świeżej brzoskwini, niechemiczne, to jest super, ale niestety właśnie to takie dziwne podrażnienie, dziwna reakcja mojej skóry utwierdziły mnie w przekonaniu, że to nie jest dla mnie i nie kupię tego ponownie. Zostało mi tego niewiele, staram się to używać od czasu do czasu, ale już zastąpiłam takim głównym kosmetykiem, już, już coś, to coś innego jest na, na to miejsce, a to staram się zużyć i na pewno do tego nie wrócę. Miałam inną wersję i byłam bardziej zadowolona, a dwa, ta dwa w jednym niestety nie jest y, dla mnie. Teraz coś, co naprawdę uwielbiam, ubóstwiam i będę kupować ponownie, jak <laughs> będzie na jakiejś wyprzedaży w Rossmannie, bo ja jestem teraz na takim, na takiej fali zakupów wyprzedażowych. Stwierdziłam, że to się mi <laughs> chyba lepiej opłaca i, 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 i rzadziej kupuję i mój portfel aż tak bardzo nie cierpi. To jest szampon do włosów marki Artishoq i ja widziałam to w reklamach wielokrotnie. I jakoś tak nie miałam przekonania, że to będzie fajne, że to faktycznie będzie takie dobre i, i zrobi różnicę na moich włosach. A to naprawdę No naprawdę jest świetnie. To jest szampon, który używam w taki sposób, jak to jest napisane, czyli zostawiam go na chwilę na włosach, jak się tam porządnie już zapieni, zostawiam go i włosy są jak po zabiegu prostowania keratynowego. Naprawdę wyglądają cudownie. Moja skóra z łuszczycą no nie jest tak do końca zadowolona z tego szamponu, bo ja raczej nie powinnam takich kosmetyków nawilżających zostawiać na skórze głowy. Staram się go używać gdzieś tam bardziej na dalsze części włosów, no ale jak gdzieś zaplotę sobie tutaj na głowie i zostawię to, to czasem ta skóra jest podrażniona i coś tam nie wysypuje, ale mimo wszystko efekt na włosach jest zbliżony do efektu wow, jest naprawdę świetny. Nie kosztuje dużo na wyprzedaży, jest dość wydajny, ma bardzo taki delikatny zapach, dobrze się pieni, no i ogólnie jestem z niego bardzo, ale to bardzo zadowolona. Kupiłam chyba prawie całą serię, bo tam jeszcze zostały jakieś dwie chyba rzeczy, które dla mnie są one zbędne. No to z tego jestem naprawdę zadowolona. Z maski i z tego kremu, który wciera się w mokre włosy i zostawia. To jest po prostu best seller. Będzie to najlepszy kosmetyk chyba tego roku. Teraz coś z makijażu, pokażę Wam paletę. Dzisiaj wykonałam makijaż właśnie tą paletką we fioletach i to jest paleta Morphe. I to jest paleta, która jest przepiękna w środku. Oj, jakaś folia mi uciekła. Popatrzcie, jakie piękne fiolety tutaj mamy. I te kolory, mimo iż są na przykład jasne, jak ten, ten różowy, ten taki jasny, jagodowy, one wyglądają po prostu jeszcze lepiej jak w wyprasce. Jeszcze bardziej ten cień jest widoczny na powiece. Ja dzisiaj trochę się zszokowałam, że ten cień, który jest taki nijaki, on jest naprawdę mega, ale to mega napigmentowany i musiałam trochę kombinować, żeby ten efekt złagodzić na powiece. No przepiękna paleta, przepiękna pigmentacja, zdecydowanie nie dla laika. Jeśli lubisz fiolety, no to zdecydowanie mm, leciutka ręka, bo wyjdzie naprawdę mroczny, ciężki makijaż, taki trochę y, w stronę sinego oka można sobie tutaj zafundować, ale jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona. Super, naprawdę przepiękna kolorystyka, no i pigmentacja, tak jak powiedziałam, jest wow. No i to opakowanie też jest y, proste, bardzo proste i moim zdaniem solidne. Mam nadzieję, że się nie rozleci w moich niezdarnych rękach, bo, bo czasem rzeczy mi uciekają w stronę podłogi. Kolejny kosmetyk, który się już tutaj tłucze mi w pudełku, to jest serum łopianowe. Podobno ma hamować wypadanie włosów, tutaj tego nie potwierdzę, ale to, co wypadło, to rośnie jak szalone. Dosłownie w mgnieniu oka jest armia małych baby hair i te włosy rosną naprawdę bardzo, bardzo szybko. Ja mam łuszczycę, jak już wspomniałam, Myślałam, że będzie gorzej, ale tak naprawdę skóra jest bardzo obojętna wobec tego, nic mi tutaj nie wysypuje, ma bardzo wygodny aplikator, ma też bardzo wygodną formułę, ponieważ nie natłuszcza włosów, nie sprawia, że wyglądają bardzo nieświeżo, nie są oblepione czymś, nie są sztywne, także to jest super pod tym względem. Używam dwa, czasem trzy razy w tygodniu i naprawdę jest tutaj mnóstwo baby hair, które oczywiście no, są widoczne, staram się to dzisiaj ładnie ulizać, no i jako tako na razie to wygląda. No i zużyłam, zużyłam już jakieś osiemdziesiąt procent opakowania, zostało mi tutaj zaledwie coś tam na dnie. Potem będę używać drugą wcierkę. Póki co jestem zadowolona, czyli to, co wypadło, rośnie przepięknie i dosłownie co ten centymetr, jak robiłam przedziałek, żeby zaaplikować ten kosmetyk, było widać takich fajnie taką armię tych żołnierzyków i jestem mega, ale to mega zadowolona. Ja nie mam problemu z rzadkimi włosami, wręcz przeciwnie, mam ich mnóstwo, ale to, że odrastają, to mnie cieszy, że tam jednak tych włosów nie ubywa z wiekiem. Kosmetyk do makijażu, który też bardzo polubiłam i robi ogromną różnicę, zwłaszcza po ośmiu do dziesięciu godzinach widać, że ten kosmetyk działa. Może nie daje takiego efektu wow pod względem pogrubienia, pod względem wydłużenia, podkręcenia rzęs, ale na pewno jest tutaj słowo long lasting podkreślone i to bardzo mocno działa ten kosmetyk w tym kierunku. Jest to primer z Eveline Cosmetics i to jest kosmetyk, który ma świetną szczoteczkę, ma bardzo rzadką formułę, nie nabiera się tego bardzo dużo, czarny kolor, który jest też tutaj plusem. I nie wiem, czy ten kosmetyk nie będzie działał niekorzystnie na maskarę, na przykład po dwóch miesiącach, czy ta maskara nie będzie zmieniać swoją formułę na jakąś taką bardziej suchą czy grudkowatą, ale to faktycznie co robi z rzęsami, to jest magia. Ma też działać jako taki booster, jako taki kosmetyk wspomagający porost, że ma je wzmocnić, to akurat tutaj się nie wypowiem, bo nie stosuję go codziennie, bardzo regularnie, tylko jak robię makijaż tam dwa, czasem trzy razy w tygodniu, to staram się to używać. No i to jest mój kosmetyk imprezowy. Naprawdę po kilku godzinach jest widoczna różnica, bo te rzęsy są po prostu mega. Są po same końce zabudowane przepięknie maskarą i to zostaje do samego wieczora, do zmycia. Także super, jestem mega, ale to mega zadowolona. Kolejny kosmetyk to będzie też do pielęgnacji. To jest krem do rąk, który kupiłam kiedyś tu przypadkiem, bo skończył się mi i chciałam coś, co będzie mieć masło shea minimum dwadzieścia procent. I znalazłam właśnie taki krem w Rossmannie, który faktycznie ma dwadzieścia procent Masła shea, ma też tutaj masę innych składników i to jest krem taki gęsty, taki ciężki, ale na dłoniach bardzo dobrze się wchłania. I to jest też krem, który był używany przez mojego męża, który miał też problem z tym, że, że dłonie były bardzo wysuszone, bo oboje pracujemy na budowie, no i farby, e, trzeba to, wiecie, pędzle poumywać, e, szpachlowaliśmy, więc ta szpachla, to przycieranie, cały ten pył na rękach się zbierał i sprawiał, że ręce były bardzo zniszczone, wysuszone, wrażliwe i dosłownie piekące, tutaj na przykład na kostkach. No i dzięki temu kosmetykowi to się zmieniło, skóra zupełnie się zmieniła i po dwóch dniach mój mąż mówi, że e, to działa, więc, więc Wam go polecę, zwłaszcza osobom, które mają problem z tym, że mają dłonie popękane, zniszczone, poranione, takie swędzące, no i ta skóra ogólnie wygląda kiepsko, jest przesuszona, zwłaszcza gdzieś tutaj, na przykład strugamy ziemniaki, to zostają takie brudne placki, które trudno się zmywa. No to taki krem faktycznie może zrobić różnicę. Nie był drogi, był też na promocji w Rossmannie, zapłaciłam za niego paręnaście złotych, ale on kosztuje chyba dwadzieścia kilka złotych. To i tak nie jest dużo, bo naprawdę działanie jego jest świetne. Wydaje mi się, że nawet lepsze niż ten krem, który kupiłam, znaczy to jest w tym jakaś taka maść z trzydziestoprocentowym mocznikiem. Też fajnie działa, ale to jest zdecydowanie ładniejsze i lepiej pachnie. Kolejny kosmetyk to będzie już mój stały ulubieniec w pielęgnacji. Postanowiłam, że ponownie Wam go pokażę, ponieważ stosuję bardzo regularnie i efekty są takie, że moje przebarwienia stają się historią i to jest naprawdę świetne. To jest krem, który nazywa się Dermamelan. Miałam ten Cosmelan i niestety muszę przyznać, że ten jest zdecydowanie lepszy. Używam go już kilka miesięcy. Zużycie nie jest bardzo duże, ponieważ ja stosuję go tylko miejscowo, w tych miejscach, gdzie te przebarwienia są najbardziej widoczne, czyli tutaj na centralnej części na czole i tutaj na policzkach z jednej i z drugiej strony. I po paru miesiącach ta formuła jest dalej kremowa, dalej świeżutka. Zmieniła oczywiście kolor na taki bardziej, jak widzicie, pomarańczowo-musztardowy. I to jest krem, który troszeczkę barwi skórę, podrażnia. Jeśli zaczynasz przygodę z takim kosmetykiem, to na pewno um, skóra nie będzie obojętna. Będziesz widzieć podrażnienia, skóra będzie wyglądać kiepsko, będzie podrażniona, będzie zaczerwieniona, będzie źle reagować na pozostałą pielęgnację, więc to są wszystko tak jakby normalne rzeczy związane z używaniem tego kremu. Warto oczywiście skonsultować się ze swoim dermatologiem, czy faktycznie ten stan skóry jest normalny, czy to jednak jest jakaś alergia, czy jakaś taka reakcja, która normalnie nie występuje. Bardzo lubię ten krem i naprawdę nie chcę żadnych laserów, nie chcę żadnych zabiegów. Za kilkanaście czy kilka stówek wystarczy mi ten krem używany regularnie i efekty są zbliżone do wow. To są dosłownie efekty wow, ponieważ Ja nie spodziewałam się, że krem potrafi takie coś zrobić na twarzy, a moja skóra naprawdę jest cholernie oporna. I mam dzisiaj makijaż dość delikatnie zrobiony, nie, nie ma tutaj mnóstwa podkładu na skórze. Jest to podkład, który jest dość lekko, tam pośrednie krycie można z niego wyciągnąć, ale, mm, ale te przebarwienia są praktycznie niewidoczne. I to jest, i nawet bez makijażu widać, że ta skóra jest dosłownie tylko gdzieś tam jakąś poświatę ma przebarwienia, a nie jest to jakaś mocna plama, której nawet bronzer nie potrafi przykryć. Kolejny kosmetyk będzie z marki nam i muszę przyznać, że ja bardzo polubiłam tą markę. Jak jest coś na wyprzedaży, to od razu kupuję. Wykupiłam już naprawdę sporą część ich asortymentu i jestem zadowolona. Póki co na, na niczym się jeszcze nie sparzyłam. I mam tutaj puder, który ma jeden minus i to jest opakowanie, a doko-, dokładnie to jest ten placek na środku. Ja lubię, jak wieczko jest płaskie, ponieważ wtedy mogę sobie zebrać nadmiar produktu, strzepać z pędzla, a tutaj jest mi troszeczkę to uniemożliwione. A tutaj mamy taką siateczkę, która jest też oczywiście bardzo wygodna. Póki co nic na razie się nie rozwala. I to jest puder zdecydowanie dla osób ze skórą mieszaną, po suchą. Pięknie odbija światło. Skóra nie jest płaska, nie jest papierowa, nie jest taka zbyt y, przesuszona, ale to oczywiście zależy od kondycji naszej skóry, bo jak skóra jest przesuszona, damy jeszcze puder y, matujący, podkład matujący, no to niestety ta pudrowość wyjdzie i ta suchość również zostanie bardziej podkreślona. Na strefie T całkiem dobrze się sprawdza, ale na rozszerzonych porach niestety nie, bo to światło pięknie się odbija i wszystko to jest tutaj po prostu podkreślone w tym miejscu, gdzie są najbardziej widoczne rozszerzone pory. Bardzo lubię ten puder za to, że fajnie przedłuża świeżość makijażu. Moja skóra akurat teraz z przetłuszczaniem się przystopowała, jest ogromna różnica, więc, więc na to, że makijaż puści, że jest smalec na twarzy, nie będę narzekać, bo moja skóra pod tym względem jest bardzo, ale to bardzo łaskawa. Kolejny kosmetyk to będzie też kolorówka. To jest róż, który mam też dzisiaj na twarzy i jestem w nim zakochana. Jestem zakochana w jego kolorze, w jego formule, w jego pigmentacji i w cenie. To jest dosłownie około sześć złotych. To jest kosmetyk z Lovely, bardzo dobra marka, jeśli chodzi o takie kosmetyki pudrowe. Jestem z nich super zadowolona i fajne tusze mają. I to jest przepiękny kolor. Piękny i który wygląda na bardzo drogi, elegancki i myślę, że poza super bladą, białą osobą będzie pasował każdemu, bo ten cie, nie cień, tylko ten róż pięknie się buduje, on jest dobrze napigmentowany. Mamy luźniejszy pędzel, Mała ilość to lekko nam podkreśli, lekko wykonturuje również buzię, ale jeśli mamy ciemniejszą karnację, no to troszeczkę więcej nałożymy i ten róż też nie zginie. Super, bardzo fajne, małe, zgrabne opakowanie. Jestem bardzo zadowolona. Następny kosmetyk też będzie z kategorii makijażu i to jest też marka nam i to jest dla mnie nowość, bo nigdy do tej pory się nie spotkałam z czymś takim. To jest baza pod korektor. To jest kosmetyk, który ma ym, sprawić, że ta okolica pod okiem będzie mocno nawilżona i będzie też dobrze utrzymywać korektor. To jest kosmetyk, który nie jest separatorem pomiędzy pielęgnacją, skórą a makijażem, bo często tego typu kosmetyki, które dobrze nawilżają skórę, sprawiają, że korektor zbyt ym, dobrze się nie przyczepi i niestety w późniejszych godzinach wygląda trochę kiepsko, sprawia, że wyglądamy jak stara baba, czujemy się tak i ma, zmarszczek mamy milion razy więcej niż faktycznie bez makijażu jest. To jest kosmetyk, który naprawdę pięknie skórę nawilża i to jest, to jest świetny kosmetyk, świetny właśnie pod korektor. Bardzo go lubię. Rzadko już używam krem pod oczy, pod makijaż, bo to mi wystarcza. Także jestem z tego bardzo zadowolona. No i piszę tutaj, że mamy dziewięćdziesiąt cztery procent składników pochodzenia naturalnego. Super, bardzo, bardzo fajnie, że coś takiego nam się tutaj pojawiło na półkach i to jest też chyba jakiś hit internetowy, bo od mojej szwagierki wiem, że dużo na TikToku osób tego kosmetyku poleca i, i często jest na przykład w moim Rossmannie wyprzedany. Następna rzecz, przedostatnia, jest to serum marki mokosh, jest to serum olejowe pod oczy. Ja stosuję ten kosmetyk na całą twarz. Jest to kosmetyk pięknie pachnący, pięknie nawilżający, zabezpieczający, lekko natłuszczający skórę, ale nie sprawiający, że skóra jest taka tłusta, brudna, niechlujna i daje nam wrażenie, że, że musimy to zmyć czym prędzej. Dobrze łączy się z pielęgnacją, która wchłania się do zera, oraz z kremami, nic się nie separuje, ja akurat nie miałam takiego problemu i nawet nakładam ten kosmetyk na krem, nie pod krem, ale na krem. I to jest też taki mój stały bywalec na twarzy, gdy używam właśnie ten krem na przebarwienia, ponieważ nie sprawia, że skóra jest podrażniona, więc dla wrażliwców zdecydowanie na tak. Używam go na całą twarz, ponieważ mam rozwalone opakowanie i to jest bardzo duży minus. Miałam takie dwa sera, jedno do twarzy, drugie właśnie do y, okolic oczu i obydwa niestety się zepsuły. Jeśli masz paragon i masz taką sytuację jak moja, czyli rozwalone opakowanie, kupiłeś na przykład w Douglasie, z paragonem idziesz, wymieniają Ci na nowe opakowanie.
ponieważ to opakowanie powinno wytrzymać czas, gdy jest ten kosmetyk używany. I to jest też kosmetyk, który zmienił moje zdanie na temat kosmetyków na bazie olejów. Do tej pory nie cierpiałam, nie widziałam sensu, aby coś takiego kupować i używać bardzo regularnie. Super, jestem bardzo zadowolona i polecę go każdemu, niezależnie od wieku i niezależnie od rodzaju skóry. Od super suchej po super tłustą. Myślę, że ten kosmetyk może się sprawdzić. I ostatni kosmetyk to jest pielęgnacja włosów i już Wam zdradzę, że kupiłam kolejne trzy opakowania, bo były na wyprzedaży w Rossmannie, kosztowały chyba tam trzy złote z groszami. To jest olejek z czarnuszki. To jest coś, co zrobiło różnicę w pielęgnacji włosów yy, i naprawdę włosy są idealne. Są nabłyszczone, są gładkie, są zdyscyplinowane, są um, podatne pod stylizację i musimy uważać z ilością. Ja nakładam ten kosmetyk w małych porcjach na trzy razy. Wtedy założę, że to, że to jest fajnie nałożone tak y, równo na włosach, nie ma takich strąków tłustych, przeolejowanych, bo można sobie to zafundować bardzo łatwo z tym kosmetykiem. Jest to kosmetyk bardzo mały, jak widzicie, jak się nie sprawdzi, to zużyjemy bardzo szybko i wyrzucimy, zapomnimy i nigdy więcej nawet na żadną promocję się nie złakusimy, ale jest to też tani kosmetyk. Kosztuje w Biedronce około pięć złotych, w Rossmannie na wyprzedaży trzy złote z groszami, więc to jest naprawdę mega, ale to mega tania pielęgnacja, która naprawdę sprawia, że włosy są, no tak jak po wyjściu od dobrego fryzjera, po dobrej jakiejś tam kąpieli, pielęgnacji, jakimś porządnym zabiegu. Super, jestem bardzo zadowolona. No i tak jak powiedziałam, kupiłam już więcej sztuk, bo chyba ten kosmetyk wyprze na dobre pielęgnację z Nashi Argan, bo tamta jest droga, jest dobra, ale to jest super tanie i równie dobre, a nawet może troszeczkę lepsze. Dzisiaj to wszystko, co Wam chciałam pokazać, sporo się tego uzbierało. To są wszystkie kosmetyki poza tym jednym, które bardzo polubiłam, które chętnie używam i, i zrobiły różnicę w pielęgnacji lub w makijażu i, i to są kosmetyki, które będę używać w przyszłości na pewno bardzo chętnie i po niektóre wracać, zwłaszcza po tej pielęgnacji ponownie. Dzisiaj to wszystko, dajcie znać, co u Was się sprawdziło, co lubicie, czy coś się pokryło z moimi ulubieńcami, a może to są Twoje jakieś, nie wiem, gorsze zakupy, jakieś buble, coś w tym stylu. Dajcie znać w komentarzu na Facebooku oraz na Instagramie. Dzisiaj się z Wami żegnam, życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!